Up in lights, he just wants to be heard. Whether it's the beat or the mic, he feels so unlike everybody else. Alone, in spite of the fact that some people still think that they know him, but fuck him, he knows the code. It's not about the salary, it's all about reality and making some noise, making a story, making sure his click stays up. That means when he puts it down, tax picking it up. Let's go, go ahead and anyway. <laughs> really talks much. Never yeah. conserve status, but still even star yeah, struck. Humble through opportunities given, despite the fact that many misjudge cause it makes a living from writing raps. Put it together myself, Got a picture connects. Never asking for someone's help, but to get some respect. Please only focus on what he wrote. His will is beyond reach, and now with all unfolds. Skill of an artist. This is twenty percent skill, eighty percent fear. Witam kolegów hodowców Co dopiero wstałem. Dla mnie priorytetowa sprawa jest praca w Dom Gołębie. E, więcej praca, z tego względu, że potrzebuję trochę kasy na depozyt do nowego domku. E, powiem Wam tak, przytrzymanie gołębi e, na kanale, powrót z falic do Karentan, wypuszczenie gołębi z Karentan wczoraj, godzina 11.15. E, Siada go, dwa gołąbki, 16, 12, 21, 16, 12, 21, 15 wysłanych, 15 w domu, 13 odbitych w zegarze, dzisiaj doszedł 15, trochę mówię, to przy, przytrzymanie, no nie wpłynęło, 5 godzin lotu, i efekt jest taki, że mam pierwszego i drugiego gołębia w klubie 4 godziny 57 sekund, 57 minut, 27 sekund lotu. I zsiadły dwa moje czempiony, w końcu udało mi się wygrać. Do tego mam pierwszego gołębia nominowanego. Zobaczymy. Jak tam wyjdzie wynik w federacji, jak wyjdzie w wynik w kombajnie. Ale wiemy, że Jeff Hull nas zawsze gdzieś tam był w czołówce. Pozdrawiam, do usłyszenia.